Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj grzybobranie zaczynam od ceglaka. Po pracy, więc szału nie będzie. Lecę na moje miejscówki niedaleko domu. Są rydze, ogólnie jest sucho. Trochę kiepsko z deszczem. No nic, zobaczymy, jak to dzisiaj taki rekonesans. Myślę, że w sobotę uderzę na grzyby z rana. Normalnie, trochę dłużej i może coś się trafi. No nic. Jak będą jakieś grzybki, to będę kręcił filmy. Zobaczymy dzisiaj, co to jeszcze się pojawi. Jest kania, ale nie zbieram. Lecę dalej na szybciora zobaczyć na moje miejscowe na prawdziwki. Jest druga kania, ale już stara. A ja pędzę tam gdzieś pod górki, żeby coś ogarnąć. No ryzyki wszędzie, ale też nie zbieram. Są chłopaki po drodze co jakiś czas. Szału też nie ma. Sucho, więc no nie ma rydzów. Może się rozpada przez weekend, to po weekendzie coś się urodzi bardziej. Znowu ryzyk. No jest chyba pierwszy biały dzisiaj. No, sprawdzimy jego zdrowotność na tym filmiku. Chwila, założę sobie na szyję tylko. Tak. Ja. Jak to? O, żeby ustawić. Popatrzcie. Robak, robak, robak. No z łebka coś by tam powykrajał. Także zostawię. Drugiego nie widzę, ogólnie suchy grzybek. No nic. Idę w takie tereny, gdzie wczoraj byłem, ale tylko na chwilę. Kilka grzybów znalazłem. Kilka małych prawdziwków, więc może coś ruszy. Lecę tam na moje miejsce, co zawsze są. Tutaj tak omijam takie tereny znajome ludziom, więc może coś po drodze, pojedyncze sztuki. Próbuję uderzać w takie tereny bardziej z mchem, z takie bardziej, gdzie mogłoby być wilgotno. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale coś tam się pokazuje. Tu znalazłem jednego i kątem oka zauważyłem, że jest drugi. Ten malutki. Twarde takie grzybki. Ciekawe. Może coś rusza na Podkarpaciu. W sobotę uderzamy i kurczę, Jak nie autem, to skuterami na pewno jedziemy. Nasze konkretne miejscówy będziemy widzieć, jak to wyjdzie. O, kawałek do góry odszedłem, jest znowu prawdziweczek. Tamte były zdrowe. Ten jest miękki, chyba będzie robaczywy. A obok jest drugi. No i już powinien być zdrowy, malutki. A zaraz tu przebadam teren, bo niezbyt tu chodziłem, więc... A widać, że mniejsze są. Może coś się trafi fajnego. No, przeszedłem już kawałek lasu. Średnio z tymi grzybami. W jednym miejscu tam były. No, tu widzę kapelusz, ale to jakieś dziwne. A, przegryziony już. Prawdziweczek. Przez wiewiórkę czy jakąś mysz. No tak średnio, średnio. Ale jeszcze wejdę na moje miejscówy gdzieś tu w pobliżu. Może coś się pokaże. A mówię, to po pracy to taki szybki strzał. Nie ma czasu. Jest kilka jakichś bidoków. Tutaj też pogryziony. Jeden. Tu widzę drugiego, małego. No i tu jeszcze dwa są. O, jeśli widać małe, to może coś zacznie rosnąć. No, na razie lecę jeszcze kawałek pod górkę i do domu. No, nie widać zbytnio, nie widać. Jest kolejny prawdziwek. Jeszcze mam parę miejsc. O, jaki on tu sobie urósł dziwny. O. No są już ładne, ładne te prawdziwki, chociaż niektóre robaczywe. Ale główki są zdrowe, nóżki częściowo robak, a nieraz nie, te mniejsze są fajne, zdrowe. Zaczynają rosnąć muchomorki. Te też będę zbierał za niedługo, bo mam na nie <laughs> klientów. No i jeszcze tu lecę do góry kawałek, bo już się ciemno robi, więc jeszcze troszkę i zawracam do domu. Te prawdziwki to zamiast na moich miejscach to rosną między moimi miejscami. Co dochodzę do miejscówki, to jest prawdziweczek. Może tutaj będą za rogiem. No i chyba tu, tak, jest. Jest prawdziwek. Też już coś obgryziony. Tu zawsze bywają, to są maślaki, ale strasznie wielkie. Ten mały, ale nie biorę dzisiaj ani rydza, ani maślaka. Biorę same prawdziwki, ceglaki. Zobaczę tu zaraz po moich tych miejscach i zawracam. Ktoś już tutaj był, bo takie olbrzymy pocięte, ale ja tu podszedłem już kawałek. Się wróciłem teraz i jest jeden. No jest jeden prawdziwek. Pyk. Proszę. No i twardy powinien być zdrowy.
Więcej tu nie widziałem, ale to tak na szybciola. Zobaczyłem jednego, to się wróciłem kawałeczek. No, dla mnie już za ciemno, słabo widzę, okulary i te sprawy. Ale jeszcze może parę wypatrzę. Jest jeszcze jeden prawdziwek. Nie wiem, czy... Jeszcze chyba nie ciemno, przynajmniej ja nie widzę tutaj na tym wizjerze, żeby była jakaś ciemnica. Że dla mnie jest. <laughs> Ale może jeszcze coś się trafi. Idę tu do znajomego, dzwoniłem, mówił, że w tych miejscach był wczoraj, więc nie liczę na jakieś wielkie grzyby, ale coś tam może jeszcze znajdę. Wracam już do domu i też miejscówkę sobie znalazłem, fajną, po drodze. Pyk jest jeden ładny. Tu widzę drugiego. Ten jaki brązowiutki. O, temu sobie zrobię fotkę potem. I nie wiem, co tam jest. Coś mi się tu... Nie, to nie jest prawdziwek. To jest coś... Nie wiem, co to, podgrzybek jakiś czy coś takiego. Nie wiem. Nie biorę. Jak nie wiem. No nie widzę więcej. Dwie sztuki. Myślałem, że trzy. Ale zejdę tędy w dół. Może, może, może. Jeszcze gdzieś wytropię. Jak nie ma grzybków w lesie, to trzeba iść ścieżynką. I też się trafią. Nic. Jest prawdziwek, a tu rydzyk. Ciekawe, czy tu w dole będą prawdziwki. Nieraz tu znajduję. O, nie wiem, czy tu nie ma prawdziwka. Zaraz. O, jest, popatrzcie. Jest sobie drugi. Jest sobie drugi. Przez przypadek patrzę, chwilę stanąłem i jest. O, tu w dole może będą jeszcze, to jakieś coś nakręcę. Ścieżką w dół, w dół. Jest kolejny prawdziwek. Ten będzie pewnie zdrowy, ale jest suchy. Już taki mały, a się robi zielonkawy. No jednak susza jest. Susza, pomimo tam jakichś małych opadów, to tutaj nic nie zrobiło to roboty.